Witajcie na kanale Bartek Station. Dzisiaj otwieramy zestaw, w której się razem strzela między sobą, a między innymi to jest gra Fortnite. I właśnie dzisiaj teraz będziemy mieć unboxing, a później będzie część dalsza. No więc otwieramy. Tutaj jedna plomba, jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma. Tyle jest plomb. Teraz zobaczmy zawartość. <laughs> Nie myślałem, że to tak będzie wyglądać. A więc tak, mamy instrukcję. Ile tu jest woreczków? 8 worków plus jeden taki dodatkowy. Takimi większymi częściami. Otworzę jeszcze instrukcję, żeby wam pokazać. Hops. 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 Proszę. Nie mamy naklejek. Chyba. Jeszcze zobaczę tu. Mamy. O. No i idę budować. Witajcie po krótkiej przerwie. Jestem z gotowym zestawem. No i teraz pokażę wam funkcję bawialną. To jest. Tutaj się podnosi ze wszystkich stron, z drugiej tak samo. Otwierają się drzwiczki.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Tutaj też. I są światła. Są światła. Takie. Jest satelita. Z drugiej strony. I jeszcze tuba. O.
And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate.
I tutaj rakieta.
Every word I move so descriptive like an adjective. I
Got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Tutaj jest taki znak. O, nie wiem, czy widać, widać.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
I teraz chyba finał.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
Da się podnosić
I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
i można zobaczyć, co jest w środku. A u mnie są zapakowane figurki.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
No więc tak, wnętrze ma 9 miejsc razem z kierowcą, kierownicę, no i takie znaczki, gdzie jest wyjście.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Chyba o to chodzi.
I got no love for the fakeness.
Fajne nalepki tam przy kierownicy.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Tutaj są dwie.
Gonna learn the consequence of being incompetent.
Licznik
Mental health is confidence, dreams and some honestness.
i drugi licznik.
I'm not here to save the day, that's for you to take away.
No i z wnętrza chyba tyle.
I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
Jeszcze fajne drzwiczki. Takich nie miałem. Jeszcze okienek nie miałem.
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible.
Takich do tych drzwi.
If you just believe, you could be so remarkable.
Ale z wnętrza to tyle.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds.
No i skoro zaczęliśmy mówić o figurkach,
No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it.
no to ustawiłem tak, jak mi się najbardziej podobają.
I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
I najpierw mi się podoba bananek.
I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Ma fajny odlew brzuszka i główki razem.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
No i ma fajne nadruki na stópkach.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Teraz misio.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
No ma fajną maskę. O.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Ma fajną rysę.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
No a tak to fajne połamane serduszko.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Teraz pan kotek. Ma fajne nadruki i fajny odlew głowy i fajne bicepsy. Kolejna trójka to taki oto robot. Zdejmę maskę mu. Ups. Zdejmę mu maskę.
Jeszcze fajny ma kołnierzyk i główkę i hełm i nadruki. Kolejny to taki duszek, jakbym powiedział. No ma fajne nadruki i fajną główkę. Bardzo mi się podoba. Teraz Drift. On mi się też podoba. Ma fajne nadruczki, ma fajną maskę, która jest tu. Później wam pokażę, jak wygląda w niej. No to ostatnia trójka. Taki jakby kolejny robot. Ma fajne nadruki i fajną minkę ma. Jakby potwór. No to teraz kierowca autobusu. Batalion Brawler. No ma fajne nadruki, strasznie ich tutaj ma dużo na sobie. Ma dwie minki, pokażę wam je później. No i ostatnia Bright Bomber. Dwie minki, fajne nadruki, ona jest ostatnia, bo mało dla mnie znaczy, że tak powiem. Tutaj jednorożec dla fanów jednorożców. No i tyle z figurek. No więc tak. Drift wygląda o tak w tej masce. Bardzo fajnie. Mi się podoba. Ten, a to jest jego druga minka. U tej tak samo miała okulary, a nie ma. To jest tej druga minka. Była uśmiechnięta, a nie taka. I jeszcze maska. No, bardzo fajnie wygląda. No więc tak, dochodzimy do podsumowania. No, jest bardzo fajny zestaw. Dla mnie to niespotykane takie dwie części pudełka. No, bardzo fajny zestaw, tak jak już mówiłem. Dużo figurek. No i się opłaca kupować, moim zdaniem. Bo fajne figurki, fajna konstrukcja, szczególnie balon. Byłem podniecony budowaniem go.
No i bardzo wielkie emocje szczęścia miałem przy budowaniu. To by było dzisiaj na tyle. Pa, pa!